Przyjęło się, że początek roku to sezon ogórkowy w branży gier. Pierwsze w nowym roku zestawienie najciekawszych gier na Androida ostatnich dni pokazuje, że ciekawych premier wcale nie brakuje. Pora się o tym przekonać. Fenomen Rocket League, dynamicznej, świetnie przemyślanej gry, w której gramy w osobliwą odmianę futbolu z pojazdami zamiast piłkarzy, dotarł wreszcie na urządzenia mobilne. Turbo League to bowiem praktycznie kalka tytułu znanego z konsol i pecetów, pozwalająca nam na toczenie pasjonujących spotkań z wykorzystaniem całej masy wymyślnych maszyn, potrafiących skakać, jeździć do góry kołami i wyczyniać inne cuda. Wszystko to po to, by piłka znalazła się w bramce przeciwnika. Grę możemy toczyć zarówno samemu w kilku różnorodnych trybach rozgrywki, jak również w sieci z innymi zawodnikami, co zdecydowanie nadaje tej rywalizacji odpowiedniego kolorytu. Warto spróbować, zwłaszcza za darmo. Gatunek Tower Defense jest jednym z najsilniej reprezentowanych w sklepie Play i co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Wiele z tych produkcji to jednak tytuły raczej niezbyt warte naszego zainteresowania, ale na tym polu zdecydowanie na plus wyróżnia się Castle Creeps. Bardzo przyjemna i szalenie grywalna produkcja, w której, a jakże, zajmujemy się odpieraniem ataków przeciwnika na nasze włości. Inna sprawa, że są to wrogowie absolutnie przeróżni, od goblinów poprzez orki, na zbrojnych żołnierzach skończywszy, a nasza w tym głowa, by nie dopuścić ich do naszej fortecy. W tym celu stawiamy szereg wieżyczek i budowli obronnych, zastawiamy pułapki i dochodzimy do bezpośredniej konfrontacji, a wszystko to podane w bardzo lekkiej i przyjemnej formie. Seria Five Nights at Freddy's to dla wielu wciąż niewytłumaczalny fenomen. Kto bowiem pomyślałby, że seria horrorów o monochromatycznych zwierzakach znajdzie aż tak wielkie uznanie wśród graczy? Scott Cawthon, twórca tej marki, kuje żelazo póki gorące i serwuje nam właśnie kolejną odsłonę tej sagi pod tytułem Sister Location. W grze wcielamy się w mechanika, który zajmuje się konserwacją maszyn w parku zabaw będącym jednocześnie światem pizzy. Mimo iż wydaje się to pozornie proste, to wszystko zmienia się po zmroku, gdzie zwierzaki otrzymują swoje drugie życie, a my momentalnie mamy serce w przełyku. To kolejna świetna produkcja z nietuzinkową fabułą i całym mnóstwem nieszablonowych rozwiązań. Projektowanie parku rozrywki było swego czasu jedną z najpopularniejszych rozrywek na pecetach. Walnie przyczyniła się do tego seria RollerCoaster Tycoon, której dwie pierwsze odsłony wydane pod koniec dwudziestego wieku pokazały, że może być to naprawdę świetna zabawa. Teraz, po blisko dwudziestu latach od premiery, dwie klasyczne odsłony zostały połączone w jedną i zaprezentowane na urządzeniach mobilnych jako RollerCoaster Tycoon Classic. I jest to połączenie naprawdę znamienite. To bowiem praktycznie kopia tytułu sprzed lat, ze świetnie przemyślanym interfejsem i sterowaniem oraz masą możliwości, jakie otrzymujemy podczas procesu projektowania i zarządzania parkiem rozrywki. To istny pochłaniacz czasu, a obserwowanie kolejnych zadowolonych klientów zostawiających dziesiątki dolarów w kasach daje ogromnie dużo frajdy.
Na sam koniec coś uroczego i tematycznego patrząc na obrazki za oknem. Snowball to śliczna wariacja na temat klasycznego pinballa, rozgrywająca się w bardzo ładnie wykonanej zimowej scenerii. To gra oparta rzecz jasna na klasycznych zasadach. Naszym zadaniem jest utrzymanie kuleczki na planszy, korzystając z łopatek umieszczonych na dole, jak również różnorodnych katapult i bumperów. Ciekawostką jest szereg interaktywnych elementów pozwalających na zmianę lotu kuleczki, chociażby śnieżnych pociągów czy drzewek. To fajny przerywnik pomiędzy poważniejszymi produkcjami i niezwykle urocza produkcja. Za nami więc pięć nowości godnych uwagi, które prezentują się wyjątkowo okazale jak na tak szumnie ogłaszany przez wielu sezon ogórkowy. Szczerze powiedziawszy, takie ogórki mógłbym jeść cały rok. Czy trend zostanie utrzymany, zobaczymy już za tydzień w kolejnym przeglądzie. Tradycyjnie zachęcamy do subskrybowania kanału, zostawiajcie także łapki w górę i komentarze pod tym oraz innymi materiałami. Dzięki za uwagę i do usłyszenia!